Cześć moi mili, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek premier, bo troszkę tych premier się uzbierało, a więc najwyższa pora Wam je pokazać i o nich opowiedzieć. I na wstępie Was zaproszę i przypomnę o głosowaniu, wybieraniu Waszej ulubionej planszówki w ramach gry miesiąca. Słuchajcie, głosując i wybierając najfajniejszą grę, grę, w którą najchętniej gracie, albo tę, która Was rozczarowała, albo tę, na którą czekacie w marcu, dajecie sami sobie szansę na wygranie bardzo fajnego zestawu, jaki wydawnictwo Fox Games w tym miesiącu dla Was przygotowało. Możecie wygrać Sagradę, Nowy Wspaniały Świat albo grę Londyn. Co miesiąc w grze miesiąca nagrody są dla Was, dla wszystkich głosujących. Natomiast w tym miesiącu właśnie takie, a więc link czeka w opisie, zajmie Wam to, nie wiem, z 3 minutki, a więc śmiało, ja tu zaczekam. Przy okazji możecie również kliknąć subskrypcję, o ile jeszcze tego nie robicie. Ja bardzo serdecznie zapraszam Was do tego grona, bo jak ono się powiększa, to ja też mogę Wam pokazywać coraz ciekawsze, coraz więcej nowości, coraz ciekawsze planszówki, a przecież na to czekacie, a więc bardzo mi miło, jeśli wesprzecie rozwój kanału właśnie w ten sposób, dołączając do grona subskrybentów lub też do grona moich absolutnie arcyszalonych patronów, gdybyście chcieli więcej i bardziej wspierać rozwój kanału i też dowiadywać się więcej, to tam też zapraszam, wszelkie linki w opisie. No to jak już poklikacie, to myślę, że możemy startować z tym odcinkiem premier. Słuchajcie, wybiła 12, więc poleciałam, bo bing bang, <laughs> nie zabrałam ze sobą wahadła, które chcę Wam po prostu pokazać, bo przyznaję, że jeszcze nie zdążyłam usiąść i zagrać, ale otworzyłam pudełko i wybaczcie, że od tego zacznę. Natomiast jak dotknęłam instrukcji, jestem po prostu zachwycona. Zrobiona jest z tak jakościowo dobrego papieru, on jest, aż czuć tę strukturę, no po prostu fenomenalnie to wygląda, zarówno instrukcja jakby do gry podstawowej, jak i do automy prezentuje się dzięki temu super, po prostu super. Zresztą jakościowo cała gra wygląda bardzo, bardzo ładnie, bardzo duża plansza. Oczywiście to jest kwestia gustu, czy grafiki Wam się spodobają, natomiast te planszetki, o ile nie są grube, są cienkie, to też są wykonane z takiego rodzaju papieru, że jest taki szorstki, jakby matowy, półsatyna, nie wiem. Wygląda to naprawdę świetnie, obcuje się z tym świetnie. Pozostałe elementy też zachęcają do tego, żeby zagrać, tylko no znowu czas, <laughs> czas, czas, no nie da się zagrać we wszystko, jak widzicie. A Wahadło jest grą, jest to ekonomiczna gra z mechaniką worker placement, natomiast to, co mnie tutaj ciekawi, to to, że odbywa się to w tak zwanym czasie rzeczywistym, czyli gracze jednocześnie zagrywają akcję, a nie po kolei, po sobie, jak to zwykle bywa, więc w którymś momencie pewnie też o wahadle Wam nieco więcej opowiem, niż tylko pokażę i pozachwycam się instrukcją i papierem, natomiast ta jakość w planszówkach też ma znaczenie, a tutaj bardzo jest ona zachęcająca.
Wiecie, co jest jeszcze przyjemne w planszówkach? Chociaż ta gra nie do końca jest planszówką, bardziej grą książkową, paragrafową, grą RPG, ale plansze też tam są i opowiadałam Wam o niej już. Natomiast teraz już dużą przyjemnością jest otwieranie gotowego egzemplarza gry pod tytułem Tkacze Burz, którą być może już macie, być może wspieraliście ten projekt, tę kampanię, a wsparło ją sporo osób, w której od paragrafu do paragrafu, od stronicy do stronicy poznajemy perypetie i historię owego krasnoluda i chyba już przywykłam do tej myśli, że no właśnie w tej grze staje się takim rudobrodym <laughs> krasnalem, tęgim Tymirem, który walczy z różnymi potworami, na przykład na takiej planszy albo takiej planszy, która jest dołączona do tejże książki. A różne potwory wyrażone są w postaci żetonów, które sobie możemy wydłubać lub też, moi Państwo, takich oto żetonów z pleksji. No wygląda to po prostu kapitalnie. Kolorystyka, to jak zostały wycięte. Tutaj do tego są takie też z pleksji podkładki. Bardzo, bardzo się cieszę. A w mojej ręce wydanie angielskie, ponieważ gdyby ktoś z Was przeoczył, a na przykład chcecie po angielsku, to niebawem będziecie mogli wesprzeć tę kampanię na Kickstarterze. Bardzo temu kibicuję. Kto z Was czeka na swoje egzemplarze? Jak jeszcze nie macie, to spokojnie zaraz je otrzymacie, ponieważ wysyłki trwają. A ja muszę Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo fajnie jest doświadczać zrealizowanego projektu i właśnie to się dzieje. Tak więc na pewno wybiorę się w podróż z Tymirem, czy raczej jako Tymir, żeby sprawdzić, co tam jeszcze mnie czeka i Wam również polecam. A teraz takie dwie gry od wydawnictwa Fox Games, które są nowością i o których Wam mówiłam już w wydaniu Board News, czyli kryminalne zagadki, które zabiorą nas do muzeum, gdzie grasuje upiór, oraz Escape Room. I jak to w Escape Roomach będziemy uciekać, przy czym tutaj będziemy musieli wydostać się z Alcatraz, więc nie będzie to proste. Natomiast odsłonię Wam troszeczkę, nie pokazując za wiele, bo to są gry, w których Wy sami musicie poznać, odkryć te zagadki i poznać, że tak powiem, prawdę. Każdego z Was, nowych graczy, karty same przeprowadzą przez całą rozgrywkę. Już w pierwszych słowach macie informację, żeby nie odsłaniać, nie tasować, nie zmieniać kolejności, bo one są ułożone tak, jak być powinny. I później czytamy i robimy, wykonujemy jakby polecenia, a więc tutaj staramy się rozwikłać tajemnicę owego upiora, który grasuje sobie w muzeum. Natomiast trochę więcej chcę Wam pokazać i odsłonić w wypadku Alcatraz, <laughs> gdzie się znaleźliśmy i gdzie budzimy się, nic nie pamiętamy i nagle okazuje się, że jesteśmy w celi. Wyglądamy sobie przez zakratowane okno, leje, I widzimy brzeg i <laughs> dowiadujemy się, uświadamiamy sobie, że jesteśmy właśnie w Alcatraz. W escape roomach również karty, zapisy na kartach opowiadają nam o tym, co mamy zrobić, na przykład odwróć tę kartę, a więc wiemy, że należy odwrócić. Czytamy, jak widzicie, jest to owe zakratowane okno i gdzieś tam daleko wybrzeże i informacja, że daleko tam, a mroźna woda i rekiny po drodze. I wypadałoby się stąd wydostać. Jak to zrobić? No przede wszystkim zacznijmy od prostej, prozaicznej rzeczy, a mianowicie od pocztówki, na której mamy informację, że czekają tu nasi przyjaciele. Pozdrawiamy z Alcatraz, nic więcej nie wiemy. Tutaj jest owa pocztówka, której możemy się przyjrzeć dokładnie i zostawić ją sobie na później. Natomiast ponieważ bardzo nam się chce pić i mamy tak naprawdę kubek, ale kran jest popsuty, ale na szczęście jest to okno. Za oknem pada, więc <laughs> mamy rozwiązanie. No to takie najprostsze. Dalej już Wam nie będę opowiadała i mówiła. Pojawiają się strażnicy, różne informacje. Resztę odkryjcie sobie po prostu sami, aby nie spoilerować za wiele. Takie nowości dla Was, dla fanów ucieczek oraz rozwiązywania zagadek, czyli kryminalne zagadki oraz escape room od Foxów. A teraz takie oto maleństwo, czyli niewielka karciana gra o bardzo prostych zasadach, której kampania niebawem startuje na Wspieram To. Jeśli więc lubicie i chcecie przenieść się do krainy krasnoludów i zejść głęboko pod ziemię, to ta gra da Wam taką możliwość. Zerknijcie teraz, co skrywa to małe pudełko. Otóż skrywa czterech bohaterów, a konkretnie trzech bohaterów i jedną bohaterkę. Jakie są atrybuty krasnoludów? No, brody, ta pani nie ma brody, natomiast może mieć kilof albo wielki młot. I co my tak naprawdę tutaj będziemy robić? Oprócz tego, że będziemy kopać, będziemy również walczyć. Oznaczamy sobie na planszetce gracza poziomy, 10 poziomów życia i lepiej, żeby tego życia nie stracić, a inni niech tracą. Natomiast poziom kopalni, czy też kopania, jeśli uda nam się dokopać do 20 poziomu, wygrywamy, moi mili. Kto może kopać w tej grze? Otóż kopać może górnik. Rozróżniamy trzy rodzaje postaci. Wspomniany górnik, wojownik oraz dowódca. Jak wspomniałam, górnik kopie, a więc wykorzystując, zagrywając górnika, będziemy przemieszczać ten pioneczek do 20 poziomu. Wojownik natomiast atakuje, ale zarówno wojownik, jak i górnik mogą blokować ataki innych. Stracą wówczas życie, a taki inny gracz za to, że pokonał, dostanie taki żeton, ale mamy jeszcze dowódcę. Karta dowódcy występuje jedna w talii, natomiast dowódca może bardzo wiele, bo dowódca może i kopać, i atakować, i kraść. Blokować też może. Natomiast kraść może na przykład właśnie taki żeton. Jeśli mamy takie żetony, jeśli mamy ich zgromadzone odpowiednią ilość, to możemy odpalać sobie specjalne zdolności naszych bohaterów. Każdy z tych bohaterów ma inne zdolności. No i tak to się toczy. Mamy jeszcze karty akcji, ponieważ każdy w swojej talii otrzymuje karty postaci oraz karty akcji. Karty akcji po prostu zagrywamy, tak jak na przykład tę kartę, która pozwala nam która pozwala nam zmusić przeciwnika do odrzucenia jednej losowej karty ze swojej ręki. Rozpoczynając natomiast rozgrywkę, sięgamy sobie po kolejną kartę lokacji, rzucamy kosteczką i w zależności od wyniku od 1 do 3 działa lub nie działa. Ciągle zapominam, czy działa, czy nie działa, aż sobie muszę zerknąć do takiej oto niedużej instrukcji, żeby sobie przypomnieć. Ja wyrzuciłam wynik 5, a więc nie działać będzie efekt z tejże lokacji, a efekt jest: wybierz wojownika, który staje się dowódcą. Tu akurat szkoda, że nie działa, bo jak już mówiłam, dowódca może więcej. Bardzo prosta karciana gra, może dla niektórych za prosta, natomiast jeśli lubicie takie mroczne, krasnoludzkie klimaty, to może Was ona zainteresować, a więc zerkajcie sobie niebawem na Wspieram to, bo tam właśnie startuje jej kampania. Proszę Państwa, przedpremierowo Mystic Vale, czyli nowość od wydawnictwa Portal Games, natomiast jeśli chcecie premiery od Portal Games, to teraz zwróćcie sobie uwagę na grę Bonfire, grę, w której rozpalamy ogniska, przemieszczamy swoje strażniczki po ścieżce, którą będziemy budować i o tej grze opowiadałam Wam w oddzielnym materiale. Zerknijcie koniecznie, bo to jest naprawdę bardzo interesujący tytuł. Dla mnie takie odświeżenie ze strony Stefana Felda spodobała mi się na tyle, że bardzo chętnie Wam o niej opowiedziałam. Natomiast dzisiaj, jak wspomniałam, Mystic Vale, gra, w której będziemy budować nie tylko talię, ale również będziemy budować karty. Tylko najpierw, moi drodzy, to my musimy te karty zakoszulkować. Na szczęście koszulki mamy w zestawie i sporo pracy przed nami, bo każdy z nas otrzyma talię składającą się z 20 kart i wszystkie trzeba właśnie przyodziać w koszulki. Koszulki, które nam są potrzebne do tego, żeby właśnie stworzyć kartę, bo będziemy tutaj wsuwać karty rozwinięć. Te przezroczyste karty z nadrukowanymi możliwościami, tworząc w te wolne miejsca, jakby uzupełniając i tworząc nową kartę. Jak to wszystko działa? Może najpierw powiem Wam, co na moim stole. Otóż mamy trzy poziomy kart rozwinięć, które będziemy mogli sobie kupować za określoną, widoczną w narożniku w prawym górnym rogu każdej karty waluta. Walutą jest tutaj mana. Tutaj też mamy manę w takich żetonach. Możemy sobie zawsze nabywać takie karty żyznej gleby za dwie many i posiadamy również dwa poziomy kart dolin, które zapewnią nam specjalne zdolności, które już nie wkładamy w koszulki, tylko po prostu leżą przed nami i korzystamy z nich. Natomiast żeby te karty kupić, musimy posiadać konkretne ikonki, a te będziemy zdobywać, jeśli rozbudujemy sobie nasz deck. I teraz jak to wszystko działa? To jest tak naprawdę bardzo proste. Otóż odsłaniamy karty aż do momentu, kiedy uzbieramy sobie manę, to jest symbol many, i aż do momentu, kiedy pojawią się trzy takie symbole zniszczenia. Tutaj już mam dwa takie symbole, ale mam dwie many. Ta karta jest pusta. Tu mam trzeci symbol i aby nie ryzykować, tak naprawdę powinnam odłożyć sobie na wierzch swojej talii tę kartę. Chyba że chcę podjąć te ryzyko. Natomiast kiedy pojawi się czwarty taki symbol, no to zostawiam tę kartę. Tę niestety muszę odrzucić na stos kart odrzuconych i nie wykorzystam tej many. Kiedy odsłaniam kolejny raz i pojawiają się te symbole, teraz może spróbuję <laughs> do trzech, o właśnie. Symbol z karty leżącej na moim stosie jakby jest liczony czerwony, natomiast tutaj mana się nie wlicza, a więc udało mi się uzbierać tylko dwie many z moich kart. No i mogę jeszcze odwrócić swój żeton, aby tak naprawdę zgromadzić trzy many. To pozwoli mi coś zakupić. O, na przykład pozwoli mi zakupić kartę Pole Kwiatów, która kosztuje 3 many i która mi zapewni, kiedy ją włożę do jakiejś koszulki, w momencie, kiedy się pojawi, zapewni mi dwie many do następnych zakupów. A więc w którąś z kart użytych mogę wsunąć tę kartę, na przykład tak, aby nie zakryć tego pola pod spodem. Tutaj mamy też takie karty, które możemy z symbolem zaćmienia zakrywać, natomiast zasadniczo w ten sposób tworzymy kartę. No i teraz użyte karty trafiają na stos kart odrzuconych i dokładnie te same czynności robi inny gracz. Później my wracamy, wykładamy. Tu oczywiście pojawiają się nowe karty i w ten sposób rozbudowujemy sobie swój deck, a gramy do momentu, aż skończą się nam żetony punktów zwycięstwa w puli. Będziemy w rozgrywce brać określoną liczbę żetonów w zależności od liczby graczy, a same te żetony na przykład pozyskamy, kiedy pojawi się taka karta. Tu aż 4 takie żetony, więc one de facto mogą dość szybko nam zniknąć. Natomiast w tym pudełku znajdziecie również 3 rozszerzenia. Otóż znajdziecie Dolinę Magii, znajdziecie Dolinę Dziczy oraz znajdziecie Burzę Many. Jeśli chodzi o Dolinę Magii, to pojawiają się dodatkowe karty rozwinięć oraz karty dolin i ja mam je już tutaj wtasowane. Natomiast w przypadku Doliny Dziczy bardzo fajna rzecz się pojawia, a mianowicie pojawia się 8 przywódców, czyli karty, które włożymy sobie w nasze koszulki i które mogą nam pojawić się właśnie w tej naszej puli, kiedy będziemy te karty wykładać przed siebie. To są karty, z których będziemy korzystać najpierw ze standardowej strony, w tym wypadku dającej mi 6 punktów i zapewniającej manę oraz jakąś określoną zdolność. Natomiast kiedy zapłacę 3 jednostki many, mogę odwrócić kartę na drugą stronę i korzystać już z lepszych zdolności. Każdy z tych bohaterów oczywiście posiada inną zdolność, inną umiejętność, a jak już mówiłam, jest ich 8, a więc jest całkiem spory wybór. W wypadku Doliny Dziczy również dodatkowe karty rozwinięć oraz dolin dochodzą. No i mamy jeszcze Burze many, tutaj również pojawiają się dodatkowe karty rozwinięć, dodatkowe karty magii oraz 8 amuletów. I tak naprawdę amulety działają bardzo podobnie jak te nasze żetony many, czyli korzystamy z nich, odwracamy na nieaktywną stronę, resetujemy i znów możemy korzystać. I każdy z tych amuletów, podobnie jak przywódca, jak nasz jakby bohater, ma inne umiejętności, inne zdolności, a więc kolejne modyfikacje do naszej rozgrywki. Bardzo przyjemna gra, myślę, że może zainteresować nie tylko miłośników budowania talii, ale właśnie <laughs> budowania takich, tworzenia kart, zważając na to, gdzie mamy miejsce, jakie karty są, jakie umiejętności możemy przez to odpalać. Całkiem sympatycznie to wygląda, tylko <laughs> pytanie, kto to potem wszystko powyciąga z tych koszulek, no bo należy potem posprzątać i posortować. Czasem też te paproszki tutaj wejdą, natomiast bardzo fajny zamysł i ja się bardzo miło bawiłam i wciąż bawię właśnie w Mystic Vale, a więc za niebawem premiera tej gry, a ja teraz chciałam Was nią zainteresować. Czasem warto w swoich kolekcjach mieć coś kolorowego, lekkiego, takiego w sam raz na rodzinne, familijne rozgrywki, aby nikt się nie wystraszył, jak chcemy mu pokazać planszówki. Słuchajcie, o grze na straganie tak naprawdę chciałam Wam powiedzieć w poprzednich premierach, ale mój aparat postanowił inaczej, a więc dzisiaj mówię o tej grze, mimo że premiera już miała jakiś czas temu miejsce, ale wciąż to nowość od wydawnictwa Galakta dla graczy szukających prostych, szybkich, familijnych, rodzinnych rozgrywek, gdzie od 2 do 4 graczy może zasiąść. Będziemy mieć przed sobą taką oto planszę dwustronną naszej farmy. Straganów tytułowych również nie zabraknie i generalnie będziemy wytwarzać produkty takie jak jajeczka, miodek czy też wełnę i starać się je sprzedawać i zobaczycie zaraz, jakie to jest wszystko proste. Otóż gracz, który rozpoczyna swoją rundę, rzuca trzema kosteczkami, no mam fantastyczny rzut. I teraz spośród tych wyników, które wyrzucił, wybiera jeden i ustawia go na którymś z sześciu pól na planszy ryneczku. Ewentualnie może dopłacić sobie workiem, czyli powiedzmy, że interesuje mnie ta dwójka, dopłacam workiem i mogę pozyskać taką oto kartę, którą umieszczam na wolnym polu na swojej planszy farmy. Następnie sumujemy wartość pozostałych dwóch kości, a więc w tym wypadku jest to 6 i już patrzymy na planszę wszystkich graczy, bo wszyscy gracze uruchamiają sobie szóstkę, chyba że też mają worki i dopłacają workami, aby na przykład odpalić to pole i czerpać z tego pożytki. I tak naprawdę znacie już zasady <laughs> gry na straganie w bardzo dużym skrócie. Natomiast ta gra ma również warianty, które umożliwiają na przykład asymetryczny start. Każdy z graczy dostaje różne karty i zmieniając sobie stronę planszy, ustawiamy sobie nieco inaczej jakby ten początek rozgrywki, a więc w troszkę inną stronę będziemy się kierować. Możemy również rozgrywać wariant z realizacją celów, jak pierwszy gracz, który zrealizuje, pozyskuje sobie takie bonusy, jak również wariant z farmerem. O tych widłach wspomniałam, że mogą straszyć <laughs> No chyba farmer się obraził. A więc spośród 7 kafelków losujemy sobie 4. I tutaj w tym wariancie pojawiają się również żetony różnych środków transportu, aby usprawnić naszą farmę i aby szybciej te produkty dostarczać i rozwijać ten nasz mały przemysł. Jeśli ta gra Wam się spodobała, a niewątpliwie może, bo jest bardzo ładna, kolorowa, jeśli czegoś takiego szukacie do swoich kolekcji, to myślę, że na Stragamie może sprostać oczekiwaniom pod warunkiem, że chcecie prostej, przyjemnej, rodzinnej rozgrywki, to zerknijcie sobie na tę nowość od Galakty. Teraz, moi drodzy, nadjedzie najpierw stare, bo bez starego, i uwaga, nie drażnić mi tu teraz smoka, nie zagramy w nowe, czyli w taką oto wesołą kompanię, czyli kolejny dodatek, kolejne rozszerzenie do bardzo popularnej i przeze mnie lubianej serii Brzdęk. Gdybyście o Brzdęku jakimś cudem nie słyszeli, to zapraszam i odsyłam do swoich materiałów na temat podstawowych wersji, bo jest też taka w kosmosie, jak również dodatków, rozszerzeń, o których opowiadałam. Materiały znajdziecie sobie, a właściwie linki do nich w opisie poniżej. Natomiast dzisiaj opowiem Wam o tym, co nowego w tymże pudełku, w tym rozszerzeniu, czyli Wesołej Kompanii. Otóż coś, czego mnie osobiście tak naprawdę brakowało w Brzdęku, a co tutaj jest, a mianowicie bohaterowie. I to sześciu, do tego sześciu różnych bohaterów, a więc mamy i robota, i czarowniczkę, czy czarodziejkę, i agentkę, która jest, nie wiem, wikingiem, krasnoludem w jednym, kociaczka, który tylko z pozoru wygląda tak błaho i niegroźnie, orka oraz elfa. Jak widzicie, każda z tych postaci ma swoją planszę i na planszy różną umiejętność. Każdy otrzymuje swój mipelek w dedykowanym dla niego kształcie i kolorze i niektóre z tych postaci również zestaw żetonów właśnie do owych umiejętności. Każdy z bohaterów ma swoją startową talię kart opatrzoną grafikami po prostu pasującymi do tej postaci. Być może znacie i kojarzycie podstawową wersję gry. Tutaj mamy również podstawowe talie, ponieważ jest to rozszerzenie, które umożliwia nam rozgrywkę na piątego i szóstego gracza, a więc te dwie startowe talie również tutaj są i może w dobie pandemii będzie nam trudno znaleźć tak dużą ekipę, <laughs> ale z czasem ta wesoła kampania, miejmy nadzieję, że się przy stole zbierze, czego Wam życzę. Dwóch nowych graczy musi posiadać swoje nowe kolory kostek, bo ran w tej grze niestety nie unikniemy, a więc pojawia się 60 kosteczek pomarańczowych oraz szarych. Tutaj również pojawia się taka oto nakładeczka i tędy będzie kroczyć, uwaga, uwaga, nie smok.
Hydra. Hydra, czyli potwór trójgłowy, który będzie się wnerwiał, krótko mówiąc, i będzie nam te rany zadawał. Co jeszcze nowego, moi drodzy? No jest to rozszerzenie do gry deckbuildingowej, a więc muszą być karty. Jak już wspomniałam, pojawia się 6 startowych talii do każdego bohatera, dwie startowe z takimi grafikami jak z podstawki. Natomiast ogólnie pojawia się tutaj 127 kart i również karty lochów z nowymi nie tyle umiejętnościami, co możliwościami, a mianowicie reakcjami. Będziemy mogli dzięki tym reakcjom reagować, właśnie zagrywać akcje w turach innych graczy. Dodatkowo pojawia się, o ile dobrze pamiętam, 3 karty tajemniczego woluminu zapewniające nam 7 punktów niezmiennie. Pojawiają się i są tutaj również żetony, troszkę więcej pieniędzy. Pojawiają się żetony pomniejszych sekretów i tu z nowości mamy eliksir. Bardzo fajna rzecz, ponieważ eliksir działa tak, że my możemy kosteczkę brzdęka zabrać, a inni gracze muszą kosteczki dołożyć. Natomiast to Was może zaciekawić, ponieważ gramy w więcej graczy, pojawia się 5 żetonów artefaktów. Jak widzicie, nie są złote, tylko srebrne, natomiast punktów mają tyle samo i kładziemy je w tych samych miejscach na planszy. Natomiast jest jeszcze jedna nowość, a mianowicie możliwość zakupu peleryny niewidki, która zapewni nam 5 punktów zwycięstwa. I jak idziemy sobie tym ciemnym korytarzem, a tam czekają potwory, to mając taką pelerynę niewidkę, oni nas nie widzą. Znikamy dla nich i możemy wraz z wesołą kompanią wyruszać w przygodę. Mnie się bardzo podoba to, że mamy różne postaci, że mamy różnych bohaterów, możemy bardziej się związać z tymi bohaterami i czujemy po prostu większą więź z nimi, bo oni po prostu są. A więc mnie ta przygoda się podobała i chętnie poznam zdolności innych z tych postaci i z całą pewnością wesoła kompania do mnie na stół wróci, bo to rozszerzenie zostaje u mnie w kolekcji. No dobra, moi drodzy, sprawdźmy, co magiczny quiz ma do zaoferowania i może zacznijmy po prostu od tego, żeby wyciągnąć owo urządzenie z pudełka. I teraz w zależności od tego, czy chcecie grać bez instrukcji, czy z instrukcją, to odpowiednio trzeba sobie włączyć je. Jeśli ma przeprowadzić Was dyrektor przez całą rozgrywkę, włączamy sobie wersję demo i słuchamy pytań, a następnie wciskamy, czy jest to prawda, czy też fałsz przy użyciu tych przycisków na środku, a więc posłuchajcie chwilkę.
Witajcie, młodzi czarodzieje i młode czarownice. Przed wami 1000 pytań ze świata Harry'ego Pottera. Prawda czy fałsz? Voldemort jest znany jako sam wiesz kto. Złoty przycisk oznacza prawdę, a srebrny fałsz.
No tutaj raczej nie trzeba być <laughs> ekspertem, aby znać odpowiedź.
To była prawda.
Teraz wyłączę na chwilę, ponieważ jest jeszcze wariant, w którym możemy sprawdzić sobie instrukcję, ale spokojnie, jest ona bardzo krótka, a przede wszystkim wybieramy sobie jeden z czterech domów, w zależności od tego, w ilu graczy będziemy sobie zasiadać. Możemy również wybrać poziom trudności i tutaj należy przełączyć się po prostu na włączenie i też posłuchać.
Witajcie, młodzi czarodzieje i młode czarownice. Każde z was wybiera swój dom, wciskając odpowiednie godło. Gdy wszyscy dokonają wyboru, wciśnijcie złoty przycisk. Wybierzcie jeszcze poziom trudności, wciskając odpowiedni przycisk. Eksperci.
Początkujący czerwony, zielony, eksperci.
Początkujący.
Sprawdźmy ekspertów.
No dobrze.
Sama jestem ciekawa tych pytań.
Przytoczę teraz kilka ciekawostek ze świata Harry'ego Pottera. Prawda czy fałsz? Patronusem Hermiony jest wydra. Gryffindor. Jak brzmi odpowiedź?
Instrukcja, moi drodzy, tak naprawdę przeprowadzi Was przez prostą obsługę tego urządzenia, jak zrobić pauzę, powtórzyć pytanie, jeśli taka sytuacja będzie miała miejsce. No ale przede wszystkim trzeba odpowiedzieć poprawnie na te 1000 pytań. A moje pytanie brzmi, czy czujecie się zachęceni do takiej rozgrywki? Moi kochani, ta dawka nowości na dzisiaj Wam powinna wystarczyć, ale spokojnie, ja tu wrócę z kolejną. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Dajcie mi znać w komentarzach. Wierzcie mi, ja je wszystkie czytam, choć nie zawsze odpowiadam, ale też inni czytają i to jest bardzo fajne, że w ten sposób też możecie sobie rozmawiać. A więc dajcie znać w komentarzach, czy któraś z dzisiaj pokazanych gier wpadła Wam w oko, czy na którąś będziecie może polować. A więc czekam na Waszą aktywność tutaj poniżej. A tymczasem życzę Wam bardzo, bardzo miłego dnia i do zobaczenia następnym razem.
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come?